Siemaneczko ludziska, witam was bardzo serdecznie w trzecim odcinku z naszej serii minigier na serwerze TheHive. Dzisiaj jesteśmy w trybie One in the Chamber, który polega na tym, że dostajemy łuk z jedną strzałą oraz miecz. Łuk oraz jedna strzała powoduje to, że jeżeli trafimy przeciwnika, przeciwnik pan ten dany pada na jeden strzał. Natomiast z mieczem, no miecz to już jest taka ostateczność, że jeżeli na przykład nie trafimy z łuku, to możemy kogoś zaklepać. Tak więc dzisiaj sobie zagramy jedną arenkę właśnie na tej arenie i już widzimy czwórkę, tak więc można próbować na czwórce. Jak widzicie, mam 321 tokensów, tak więc niestety nie udało się, ale może coś się znajdzie, czekajcie chwilkę. In game, in game, in game, in game, wszystko in game. O, 20 jest restartowana, tak więc możemy spróbować na 30. I szczerze mówiąc, kolejny odcinek spróbuję na przykład, nie wiem, poeksperymentować z innymi... O, udało się. Poeksperymentować z innymi trybami. Typu na przykład Spliga. Nie, teraz to jest, jak to się nazywa? To nie jest Splig, tylko Spleg. No to jest Spleg, tak, to jest Spleg, na Spligu, Splegu. Nie wiem, jak to się nazywa, tak dokładnie, szczerze mówiąc. I jeszcze jest jeden tryb, jest to Survival Games. No, można w sumie spróbować, jak wygląda właśnie Survival Games właśnie na tym serwerze. Tak więc mam nadzieję, że jakoś ciekawie, ponieważ Survival Games, pamiętam, kiedyś nagrywałem i szczerze mówiąc bardzo fajnie się bawiłem, było kilka fajnych momentów. Tak więc dobra, rozpoczynamy. O Boże, nie lubię tej mapy. A, nie, nie, nie lubię tej mapy kompletnie. 2, 1. No i dobra, no niestety, dobra, jedziemy. Dobra, trafiony. A, niestety. Czekajcie, wyklepiemy tutaj kogoś. Dobra, jest. Trafiony, jest, jest, jest. Jak tu nie trafiłem? O kurde, jak to nie trafiłem w niego? Aj, dobra, trafione. A, mamy 4 życia, cholera. Będzie trzeba się skupić troszeczkę. No, skąd on mnie trafił? Jestem super. No nie, nie wierzę, nie wierzę. Coś mi się nie udaje dzisiejsza ta mapka, cholera.
Zatrzymał się, idealnie się zatrzymał. Chodź. No, no nie wierzę. Ostatnie życie. Dobra, trzeba jakoś to wykorzystać. Cholera, jestem praktycznie na końcu. No nie wierzę. Kurczę, ale pechowa runda. Ja pierdzielę, pechowa runda. No nie wierzę. No nie, tak to nikogo nie trafię. Dobra, trudno, najwyżej zginiemy. Jedziemy. Tak więc to by było na tyle. <laughs> Dobra, nie. Po prostu spróbujemy jeszcze na inną arenę. No niestety, kurczę, coś się nie udało. Zginęliśmy bardzo szybko. Szczerze mówiąc, te dwa kille na spawnie niestety mnie rozgromiły tak totalnie. No kurczę, nie udało się. Dobra, będziemy próbować na 19. Dobra, to już sobie w sumie dwie areny dzisiaj zagramy, tak więc może tym razem mi się poszczęści, tak więc no zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Dobra, tak więc widzimy się już na arenie, ponieważ nie ma sensu, żebyśmy czekali te 30 sekund. Okej, witam was już na arenie, tak więc rozpoczynamy i mam nadzieję, że kogoś uda mi się zestrzelić od razu. No tak, prawie. No, kurna mać, no nie wierzę, po prostu. Zostały mi 3 życia, dziękuję bardzo. Chyba mam jakieś porządne lagi, tak mi się wydaje. Dobra, trzeba się skupić, trzeba się skupić, trzeba się skupić, ponieważ tutaj od tego zależy nasze życie! Trzeba tak, nie chcę szczerze mówiąc jakoś tak z daleka. Jezu, to jest snajper. No, jaki spawn killer? Nie wierzę, <laughs> ostatnie życie. Trafię? Tam dupa trafię. Dobra, PvP, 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 idziemy, z hardcora jestem, w końcu. Jestem koks hardcora. Klepa, klepa, jedziemy, strefa. Wow, chyba żeśmy się strzałami zderzyli, tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra. Dawaj, PvP, dawaj. Ona lata, cholera. Ale dobra, sklepany. Hardcore, hardcore! No nie wierzę, kurna mać! Dobra, no Boże, dwie areny, dwie przegrane. Dobra, to się nazywa właśnie One in the Chamber. Czasami można mnie to spotkać, cholera, ale no nie udało się, no. Pamiętam, że miałem pierwszą walkę One in the Chamber, wszystkich rozniosłem i wygrałem. No ale niestety tutaj oczywiście dwa spawn kille.
I się nie udało, tak więc, no cóż, dziękuję wam bardzo za obejrzenie materiału, mam nadzieję, że wam się spodobał w jakimś tam stopniu, wiem, że lamiłem, no ale niestety są dobre i gorsze dni, ja mam dzisiaj gorsze niestety, tak więc życzę wam wszystkiego dobrego, do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnych, dziś mam, pewnie w następnym znajdziemy się na Spligu, tak więc miłego oglądania innych materiałów na moim kanale, mam nadzieję, że też również wam się spodobają, już w ogóle nie wiem, pieprzę, próbuję przedłużyć ten odcinek, tak więc dobra, na razie, siemanko, trzymajcie się, cześć.